Witam Państwa serdecznie z Ogrodu Marzeń. Dzisiaj dzień pochmurny, co jakiś czas deszczyk pada, tak siąpi delikatnie, ale mnie to nie przeszkadza. Idę popracować w ogrodzie, bo tak naprawdę żadna pogoda nie jest dobra. Albo jest za dużo słońca i gorąco, albo wieje, albo kropi, albo chłodzi, więc ja się mobilizuję. No chyba że już tak bardzo intensywnie pada, że byłabym bardzo mokra od razu, no to wtedy rezygnuję. Ale tak to y, idę podczas w zasadzie każdej pogody. Podlewam pomidory, jak pomidorki rosną. No na razie bardzo dobrze. Są już zielone owoce i to bardzo dużo, ale muszę je cały czas doglądać. To nie jest tak, że coś rośnie samo. Trzeba je opryskiwać przeciw szkodnikom, trzeba opryskiwać przeciw chorobom grzybowym. No trzeba nawozić, bo pomidory również potrzebują nawozu. No i cały czas ta praca w ogrodzie tutaj jest. Jak nie przy jednej roślince, to przy następnej i tak to się toczy w koło. Ale daje to radość, sprawia przyjemność, pracy bardzo dużo, a tutaj rosną nagietki. Nagietki, nagietki bardzo lubię. Kiedyś miałam w ogrodzie warzywnym, tam gdzie mam ziemniaki i truskawki, ale one się tak potrafią wysiewać, rozmnażać, że też jest ich bardzo dużo. Dlatego tam zlikwidowałam, tutaj zostawiłam tylko jedną kępę, żebym mogła zapanować. No pomidorki dojrzewajcie, dojrzewajcie, bo pomidory bardzo lubimy. Robię zawsze przetwory. Jak pielęgnuję pomidory, czy wyłamuję wyrastające tutaj z kątów wilki, jak najbardziej. Gdy pomidory są już zielone, te pierwsze od spodu, to przycinam wszystkie od dołu liście, po to, żeby one miały więcej tutaj słońca, żeby dojrzewały. I potem to tak właśnie postępuje, że im wyżej są tutaj kiście pomidorów, tym wyżej obcinam, czy obrywam, no jak to woli, liście.
I cały czas oczywiście trzeba je podwiązywać, bo one rosną do góry, coraz wyżej, coraz wyżej, więc wymagają podwiązywania, bo gdy jest dużo owoców, to roślina nie byłaby w stanie sama utrzymać tych pięknych pomidorów koper. Żeby móc cieszyć się pysznymi owocami i licznymi malin, ja również już w maju zastosowałam nawóz plus mączka bazaltowa i teraz będę ponownie tutaj e, używała. To są granulki. Zawierają azot, fosfor i potas, czyli te mikroelementy, które są konieczne, aby maliny mogły rosnąć zdrowe, były bardziej odporne i żeby obficie owocowały. Tutaj rosną nasze ulubione malinki o żółtych owocach. W maju również zastosowałam ten nawóz i rosną znakomicie, świetnie się e, trzymają, super wyglądają, bardzo zdrowe, bardzo ładne i już są w pąkach i owocowanie wkrótce tutaj się zacznie. Ale za chwileczkę pokażę Państwu, jak wyglądają maliny letnie, którym zastosowałam właśnie ten nawóz plus mączka bazaltowa. Jak dużo mają owoców. Jestem po prostu zszokowana. Stosowałam we wcześniejszych latach nasz obornik kurzy, ten, który mamy pod ręką, i nie było aż tyle owoców, pomimo, że to są maliny, które rosną, można powiedzieć, w półcieniu pod orzechami włoskimi, a jednak owocują, są bardzo smaczne. To są te maliny, które owocują na pędach dwuletnich, te owocują na pędach jednorocznych i są to maliny odmiana taka lipcowa, nie wiem jak ona się nazywa, bardzo stara odmiana, ale bardzo smaczne owoce. Orzechy włoskie, widzą Państwo, że to są duże, już stare orzechy, to są pierwsze drzewa, które posadziliśmy w ogrodzie. To właśnie były orzechy włoskie, później była wiśnia piłkowana Kiku Shidare. I proszę zobaczyć, tutaj mam taki rząd malin letnich pod orzechami włoskimi i zastosowałam nawóz plus mączka bazaltowa i tych tutaj owoców jest bardzo dużo. Są to też bardzo piękne, bardzo zdrowe wyjątkowo te malinki, troszeczkę podsuszone, bo gdy mieliśmy sucho, nie podlewałam malin. I tak naprawdę mówiąc, w zasadzie nigdy ich nie podlewałam, zawsze sobie radziły. Dlaczego? Dlatego, że tutaj Rosną tak troszeczkę w takim miejscu trawiastym. Ja plewię dopiero, gdy maliny zakończą owocowanie, robię tutaj porządki. Natomiast przez cały czas jest to takie miejsce troszeczkę dzikawe. I jest masa, masa owoców, bardzo się cieszymy. Soki uwielbiamy z malinek, mąż uwielbia, wnuk uwielbia, ja zresztą też. Uwielbiamy świeże owoce, dzieci lubią, my też z mężem, więc czekamy, bo będzie tutaj tych owoców, można powiedzieć, zatrzęsienie. I bardzo dobrze, taki rok mi się podoba, gdy właśnie jest dużo owoców i warzyw. Po zakończeniu plewienia, docinania czas na koszenie trawników. Kosimy już od jakiegoś czasu co, co trzy tygodnie, ponieważ wcześniej, we wcześniejszych latach było bardzo, ale to bardzo sucho, trawa nie rosła i wydaje mi się, że nie ma potrzeby w ogóle kosić trawnika częściej. Dlaczego? No dlatego, że ta trawa tutaj teraz już rośnie, bo ostatnie dni to mamy codziennie kropi deszczyk, dzisiaj zresztą też, niedużo, ale zawsze coś i trawka owszem ładnie rośnie, ale myślę, że co trzy tygodnie wystarczy, nie musimy mieć trawnika jak na boisku, mogą być tutaj zioła i chwasty. Przy ogrodzeniu rośnie rząd tui, to tacy strażnicy, żeby miejsce było zaciszne i ciepłe zimą. Mam tutaj strażników przy ogrodzeniu. Dlatego chcę, aby były te tuje zdrowe, piękne, silne i zastosuję nawóz plus mączka bazaltowa. Nawóz zawiera azot, magnez i żelazo, czyli te pierwiastki, które pozwolą, aby tuje rosły zdrowe i piękne. Przepiękne róże pnące kwitną, ale te, które już przekwitły, przecinam. Jeżeli jest tutaj cały kwiatostan, gdzie przekwitły już róże, to wycinam cały. Tam, gdzie są jakieś pojedyncze róże, które przekwitają, to wycinam pojedyncze. Tutaj wytnę cały. I tutaj też. No, przy różach też jest praca. Królowa ma swoje wymagania. Wkrótce trzeba będzie ją Zasilić nawozami mineralnymi. Ja stosuję nawozy mineralne po to, żeby wzmocnić krzewy, ponieważ gdy róża wydaje tyle kwiatów, staje się osłabiona, a przez co staje się też bardziej podatna na choroby i szkodniki. Więc trzeba będzie jej zaaplikować składniki mineralne, pierwiastki, których ona potrzebuje. U, u. Dużo jeszcze jest tutaj kwiatów, które pięknie kwitną, dużo jeszcze jest pąków, więc właśnie te, które już są takie brzydkie, to trzeba je po prostu przyciąć. Nie ma sensu, żeby róże traciły swoje siły na zawiązywanie nasion. Nam to zupełnie jest niepotrzebne. A tutaj z kolei piękny liliowiec, który też pierwsze kwiaty zaczynają już przekwitać, więc te kwiaty ja albo obrywam, albo obcinam, zostawiając pąki kwiatowe i zostawiając kwiaty kwitnące. A ja już się z Państwem pożegnam. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.